Więc nie kupię tu piwa? Nie. Mam czterdzieści siedem lat.
Tymon.
O dekoracji wnętrz. Nie zainteresuję się.
Krz, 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 krz.
Mam szerokie zainteresowania.
Pytuś.
Mój wąż zbożowy je myszy. Mogłabym być twoją matką, ale nie jesteś.
Spokojnie. Pytulka.
Patrzcie.
Pytuś. Czekaj, ja go przyniosę.
Popatrzcie, coś mamy. To nie? To raczej nie droga numer czterdzieści cztery, bo biegnie z północy na południe.
Tymuś.
Tymon.
Parzyste idą ze wschodu na zachód. To słupek milowy. Nie mówiłem
Czekaj, czekaj, czekaj.
Ja wiem, no ale żeby się rozruszył na łyżeczkę.
zbiornik pretensyjny, więc chodzi o czterdziestą czwartą milę drogi nad jeziorem.
Zobacz. Dzień dobry. Nie, ojeju.
Bo jest pilotem.
Nie.
Siadaj na to.
Nie, popatrz, nie.
Wezmą mój samochód.
Co dziwne, urząd... dziwne, dziwny ten fotelik.
Mam?
Pysiu.
No dobra.
Pysiu. Mysiu, co to? Oj! Oj. Cześć. Zobacz, ty pewnie jesteś głodny i dlatego płakuniasz. Nowy smak.
Sprawców było dwóch.
Nowy smaczek.
Postrzał Nie tego, tego dalej.
Smakuje?
Łobuzów też dopada. Najwyraźniej.
Smakuje, Niuni?
A gdzie pieniądze? Słuszne pytanie. Mam drugie, gdzie jego kumpel. I trzecie. Kto to jest? Na razie nie wiadomo. Nie ma portfela ani telefonu. Pewnie kolega go skubnął. Albo jakieś dzieciaki. Dzieciaki? Skaterzy.
A.
Tu są ślady. Mają trzy, cztery godziny.
Uważaj na tą pestkę. Jakaś może.
Kapitanie? Mam kupon od ciotki Bull.
Pyszne? A będziesz potem sratkał?
Wiemy, że tam był. Logo jest na opakowaniach.
Stary?
Wiem. Mogę go wziąć? Wziąć co? Kupon. Mają konkurs, taką promocję.
Mm.
Za wszystkie kawałki dają darmowe napoje do końca życia.
Tego nie zjesz.
Szukałem tego od pół roku. Dożywotnia premia. Kapitanie?
Mm.
Wypijam trzy dziennie.
A.
Jak dożyję setki, to jakbym trafił milion.
Pycha?
Zastrzelili strażnika. Szukamy mordercy. Wiem, ale ten kupon jest sprzed trzech tygodni.
A.
I nie stanowi dowodu w sprawie. Kapitanie, ma pan duszę.
Wierzę pan w Boga.
Ślicznie.
To nie przypadek, że on umarł.
Dzień dobry.
Ja go znalazłem.
Cześć.
O czym ty bredzisz? O kole życia. Jak królu lwie? Tak, tylko to ja jestem lwem, a lwiątko to widoczna chyba.
No już. <clears throat> Kto tak pierdzi mi tu? No już daję.
Zatrzymaj kupon, ale pod jednym warunkiem.
Przecież to jest tylko dla ciebie.
Cześć. Smakuje ci?
Powtór ten test z lwem, lwiątkiem i kolą.
Bardzo.
Nie waż się tego powtórzyć po kres moich dni.
Mm.
Tak jest. Kapitanie?
Mm. A.
To krew. I to dużo. Wszystko przesiąkło. Tu leżał ranny.
Pomachaj tam dziadkom. Machu, machu. No tak, jabłuszko, <laughs> oczek patrzy. Mm. Śliweczki pyszne. Smakują śliweczki.
Swoją cerę. Nowość Rimmel. Podkład Wake Me Up. Pożegnaj zmęczoną skórę. Powitaj naturalny blask. Dawka rozświetlenia z witaminami, peptydami i kompleksem nawilżającym. Nieskazitelny satynowy makijaż. Zmęczenia. Obudź się i lśnij. Zacznij dzień dawką piękna od Rimmel. Nowy podkład Wake Me Up. Doskonała cera z podkładami Rimmel. Tylko teraz aż o dwadzieścia procent taniej. Rimmel. Get the London look.
Masz łyżeczkę do rączki. Tak, tu do rączki.
Najlepszymi przyjaciółmi, aż zakochali się w tej samej kobiecie i zaczęła się
Trzeba wyjąć, wiesz? Jak wkładasz, to trzeba też wyjąć.
A więc wojna. Tylko w kinach.
Do wygrania co tydzień pięć tysięcy złotych i codziennie dziesięć miejsc super toreb.
Cześć.
Powtórz to kubek w kubek.
Mm. Dobrze, żeby to długie nie było.
Co mówisz?
Żeby długie to nie było.
A to ma być dla kogoś?
No, o to myślamy.
Co byś mi pokazał na pierwszej randce?
No już pięć minut trwa.
I ostatnia. A!
Ostatnia?
Nagrywana.
Smacz na zdrowie.